To ja wychodzę.
A gdzie ty idziesz?
Idę z dziewczynami kupić choinkę, wiesz?
Choinkę?
No.
No przecież to ja miałem kupić.
Wiesz co, tak stwierdziłyśmy, że pójdziemy sobie tak damskim gronem i same wybierzemy, nie?
A co ty masz w tej torbie, że tak tam się odbija?
A wiesz co, słoiki muszę Basce oddać. Jakieś tam ostatnio, jakieś tam wałówę brałam, muszę jej oddać. Dobra, to pa, wrócę wieczorem pewnie, no pa, pa, pa.
A.
<laughs> Stary! <laughs> Wróciłam, zobacz, jaką mam choineczkę ładną kupiłam. Nie wiem, ile tu bombek się na niej zmieści, ale fajna, co?
Ty jesteś pijana.
Chyba ty. <laughs>
Ty miałaś gotować jak swoja matka, a krajesz jak swój ojciec.
Od razu. Ale powiem ci, że my z dziewczynami takie choinki żeśmy wybierali.